O.
Zaraz policja przyjedzie.
No, zwiną mnie. No. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, w myślach wciąż szukają szczęścia, które zwie się wolnością. No i jestem teraz z wami, aby bawić się wśród was. Gdy zabawa się zakończy, no to wtedy prysnę w las. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, w myślach wciąż szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Nie wiem, ile na wolności spędzę jeszcze fajnych dni, lecz zabawa wśród seniorów pozostanie w sercu mi. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, w myślach wciąż szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Zapach murów, widok krat, będę widział wiele lat. Gdy wspomnę chwilę z wami, to piękniejszy będzie świat. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, w myślach wciąż szukamy szczęścia, które zwie się wolnością. Wiem, że w końcu złapią mnie i dołożą wtedy mi, lecz gdy zasnę w ciemnej celi, o tej chwili będę śnił. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, w myślach wciąż szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Mimo kary za ucieczkę, która spotka pewnie mnie, taka chwila tego warta i dlatego śmieję się. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, w myślach wciąż szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny chleb i czarna kawa, everybody! Opętani samotnością, w myślach wciąż szukają szczęścia, które zwie się wolnością.